Witam Cię na kanale Gotuj z Maszką. W tym krótkim odcinku podzielę się z Tobą przepisem na przecier pomidorowy na zimę. Zapraszam do oglądania. Każdy pomidor nadkrawam tak jak pokazuję. W garnku ugotowałam wodę i wrzucam pomidory do wrzątku. Pomidory pozostawię w wrzątku dwie minuty. Po dwóch minutach wyjmuję. Następnie pomidory obieram z skórki i wykrawam białą część w pomidorze. I przykrajam na cztery połówki. Tak przygotowane pomidory przepuszczam przez maszynę na najmniejszych oczkach.
Następnie wlewam do garnka. Wstawiam do gotowania. Jak zacznie się gotować, robię mniejszą temperaturę i gotuję trzydzieści minut. Po trzydziestu minutach wyłączam i wstawiam do ostygnięcia na dziesięć piętnaście minut. Jak troszeczkę już ostygło, przepuszczam przez sitko. I tyle mi pozostało z całych pomidorów. Wlewam do garnka i następnie wstawiam znowu do gotowania. Jak zacznie się gotować, robię mniejszą temperaturę. Jak widzę, że przecier już jest gęsty, wyłączam. I na gorąco od razu wlewam do słoiku. I w taki prosty sposób zrób sobie przecier pomidorowy na zimę. Jeśli Ci się podobają moje przepisy, subskrybuj mój kanał.